Dzisiaj spotkanie będzie motywacyjne i mam nadzieję, że jak coś wam się nie chce zrobić, to po tym wykładzie na pewno wam się zachce. Gorące brawa, Łukasz Krasoń!
Dzisiejsze spotkanie jest z trenerem osobistym, mówcą motywacyjnym Łukaszem Krasoniem. Jest to człowiek, który pokazuje, że mimo wielu barier można to pokonać i nie poddawać się w życiu, a wielu ludzi po prostu, mimo że ma wiele możliwości, nie wykorzystuje tego, a to nie jest takie trudne. Wystarczy po prostu chcieć. Dzisiejszy wykład jest bardziej taki motywacyjny, żeby zmobilizować ludzi do działania, żeby nie narzekać, bo polski naród niestety ma taką tendencję do narzekania, a nie ma co narzekać, trzeba narzekanie zamienić w działanie.
Ja przede wszystkim przemieniam słabości w atuty. Coś, co z jednej strony się wydaje wielkim utrudnieniem. Jak patrzymy na to z innej perspektywy, to się nagle okazuje, że to jest duży atut. I takich atutów w życiu powinniśmy szukać. Na tym się powinniśmy skupiać. Na tym, co może pociągnąć ludzi, a nie na tym, co może ludzi zatrzymać.
Ze spotkania z Łukaszem Krasoniem wyniosłem przede wszystkim to, żeby się nie bać, że tak naprawdę strach jest tym czynnikiem, który nas blokuje przed podejmowaniem decyzji, przed spełnianiem swoich marzeń i nigdy nie można się ograniczać właśnie do tego, żeby się bać tego strachu, tylko trzeba go przełamywać i robić to, co kochamy, bo tylko to może przynieść nam tak naprawdę szczęście.
Że nie chodzi o to, aby strachu nie było, bo być może on będzie zawsze. Tylko to, na co mamy wpływ, to to, abyśmy my byli silniejsi od tego strachu.